Witam serdecznie. Dzisiaj kilka słów o ogrodzeniu panelowym. Dlaczego i skąd i, dla, i po co dzisiaj akurat. Pogoda widzicie jaka jest, taka ni to zima, ni to jesień. Do wiosny jeszcze tak troszkę. Ale słuchajcie, no za chwilę wam powiem, ile takie ogrodzenie kosztuje. Ono nie jest najtańsze. A dlaczego się o tym nagramy dzisiaj film? No bo kupiłem już słupki. Te słupki są na działkę, której jeszcze nie ma, ale ona już tam mieli się i tylko czeka na notariusza, więc, więc będzie. A że w promocji akurat trafiłem na takie słupki, to są do ogrodzenia panelowego tego, wiecie, trzy D powiedzmy. Może być też dwa D, ale trzy D najczęściej się montuje, bo one jest stabilniejsze. I trafiłem w promocji po czterdzieści pięć złotych za sztukę. Jako że wcześniej w ogóle nie ogarniałem tego tematu, ile takie coś kosztuje, to przy okazji wy też się dowiecie, ile. Mniej więcej, bo to ceny będą trochę takie zróżnicowane, że tak powiem. Takie ogrodzenie oczywiście nie jest najtańszym ogrodzeniem, bo najtańszym ogrodzeniem jest yy, ogrodzenie takie zwykła, zwykłe, zwykłe słupki i mm, siatka. Coś takiego jak ja mam, powiedzmy. O, coś takiego. Prawda? Ja mam bez podmurówki, jak widać. Mam tylko tam, mam tylko włożony tam taki border, czy jak to się nazywa, jakiś i, i u mnie zdaje to egzamin. U mnie akurat Luna nie kopie dziur pod spodem, więc podmurówka tak się złożyło, mogłoby się złożyć, że byłoby inaczej. Więc na razie jest bez, ale ogólnie to podmurówkę dobrze zrobić. Do takiej siatki no, nie za bardzo są te systemowe, chociaż też pewnie by się dało, do takiej zwykłej siatki. Tylko trzeba byłoby najlepiej wylewkę robić taką, nie? Taki podmurówkę, ale laną, betonem. Ja nie mam i u mnie działa, ale to ogólnie ten system taki, powiedzmy ten zwykły, zwykły słupek, czy to będzie okrągły, czy kwadratowy, czy jakiś prostokątny, plus siatka i trzy druty najczęściej, czyli dół, środek i góra, to jest jeden z najtańszych systemów ogrodzeniowych. Oczywiście no, możecie zrobić pewnie coś tam taniej, tak? Jeżeli macie na przykład swoje drewno, swój las, natrzecie sobie jakiś desek, to zrobicie to pewnie taniej i wyjdzie wam to prawie za darmo. No ale te drewniane ogrodzenia, powiem wam szczerze, że nie są do końca takie super, bo no trzeba przy nich chodzić. To jest tak samo jak u mnie z elewacją. Na razie jeszcze jej nie poprawiamy, ale dopiero jest chyba rok czy dwa lata, to jeszcze może nie trzeba.
Ale dobra, bo się rozpływamy. Zaraz się przeniesiemy pod, w takie miejsce, gdzie takie ogrodzenie się znajduje. Jak już kupiłem te słupki, no to każdy wie chyba, że będzie u mnie te, na tej drugiej działce ogrodzenie panelowe. Te ogrodzenie będzie miało taki kształt, na razie na pewno boki i tył, tak? A przód jeszcze zobaczymy. Pewnie też, pewnie się skończy na tym najprawdopodobniej. Z tym, że tam brama będzie dochodziła, wiadomo, i co jeszcze? No i furtka, tak? Ale to na razie robimy tylko boki, bo wiadomo, że jak to będzie kiedyś coś się budowało, pff, nawet trochę, to trzeba jakimś samochodem wjechać, to trzeba gruchą, betoniarą wjechać, to tym, więc tego przodu na początku tak nie za bardzo jest sens robić, bo potem może się okazać, że trzeba będzie go poprawiać, bo coś tam się uszkodzi i tak dalej i tak dalej. Nie wiem, czy Wam mówiłem, te słupki kupiłem ze względu na to, że trafiłem na promocję, a że syn chciał, chce takie panelowe ogrodzenie, więc je zakupiłem. Znaczy, no zakupiłem, ja zamówiłem, a zapłacił już właściciel jak gdyby działki, tak? W ten sposób to nazwijmy. I taki słupek zapłaciłem, to jest wysoki słupek, dwa czterdzieści, yy, czyli tak, jak postawicie, to jest dwa czterdzieści. Mi potrzebny byłby gdzieś dwa dwadzieścia max, ale jak dwa czterdzieści to też nic nie przeszkadza, po prostu będzie głębiej siedział w ziemi. Teraz ważna sprawa przy okazji dla wszystkich tych, którzy ten, tą część dolną, tak, wkładacie w ziemię i często widzę, betonują to, czyli tu od spodu jest beton, tak, zatkany jakby cały ten prześwit. Pomimo tego, pamiętajcie, że macie tutaj kapsel, tu to widać, nie? To w takim słupku zbiera się woda bardzo często. I jeśli ten, ten dół zabetonujecie, czyli od dołu będzie wam beton siedział, rozumiecie, o co chodzi? To ta woda nie ma gdzie uciec. Ona się tam zbiera po prostu, y, się skrapla, nie wiem, czy to na, na zasadzie punktu rosy działa, ale w środku zbiera się sobie woda i ona sobie powolutku, powolutku spływa. To nie są wielkie ilości, ale przez rok, dwa, jak nie ma gdzie odpłynąć, tutaj dołem, to się nazbiera powiedzmy wam tam dziesięć czy dwadzieścia centymetrów i w zimę, kiedy są przymrozki albo mrozy i wiosną, może wam po prostu taka rura pęknąć. I to się zdarza, yy, zapewniam was, że się zdarza, dlatego że ten dół jest źle obsadzony, moim zdaniem oczywiście, że jak siedzi w ziemi, a dopiero beton zaczyna się powiedzmy od tego miejsca i gdzieś tam powiedzmy tyle, czy tam, czy tyle, tak? No to tu zawsze jak woda się zbierze, to ona sobie pójdzie w ziemię i tam sobie w ziemi się rozejdzie. Ale to tylko takie moje jakby spostrzeżenie.
Ja uważam, że tak jest najlepiej robić, żeby te słupki nie były zabetonowane od spodu, tylko żeby siedziały sobie troszkę w ziemi, a beton troszkę wyżej. O ile go oczywiście dajemy, pamiętajcie. Dobra, lecimy przed takie ogrodzenie panelowe i powiem Wam mniej więcej, ile to kosztuje, bo te ceny są bardzo różne, zależy od tego, jaki materiał po prostu zastosujecie. No i dobra, jesteśmy już przy takim ogrodzeniu. Co wchodzi w skład takiego ogrodzenia? A więc wiadomo, słupek, panel trzy D. Tu jest akurat metr pięćdziesiąt. Z podmurówką wychodzi, że jest więcej, bo podmurówka jeszcze zajmuje swoje miejsce. Potrzebne są trzy takie łączniki. Pamiętajcie, słupki najczęściej są cztery na sześć. To najczęściej taki jest, to system już jest po prostu. E, czyli tak, słupki, te trzy łączniki, panel, no i teraz podmurówka i łącznik betonowy. Z tym, że tego łącznika i tej podmurówki nie musicie wcale stosować. Możecie bez tego, po prostu wtedy niżej będziecie mieli siatkę, możecie ją troszkę wkopać w ziemię. Ktoś tam powie, że a panie, to nie, nie, nie za bardzo, bo to będzie gniło. No, znaczy rdzewiało, może w ten sposób, tak? No będzie i tak będzie, i tak będzie. Wcześniej czy później trzeba to albo malować, albo coś tam, albo zmienić. Po, nie wiem, dwudziestu latach czy po trzydziestu to i tak pewnie ogrodzenie będzie ktoś tam zmieniał. Może, niekoniecznie musi, ale może. Dlatego ogólnie ten łącznik i ta podmurówka, ona nie jest konieczna. Oczywiście w całym systemie to występuje. I ile kosztuje coś takiego? Jak ja kupiłem na przykład ten słupek po czterdzieści pięć złotych, no to normalnie kosztuje osiem dziewięć dych, tak? Czyli tutaj no troszkę zaoszczędziłem, więc była okazja, to kupiłem, nie? S-, oczywiście powyżej dwóch metrów, bo czasami sprzedają dwumetrowe, one kosztują w granicach gdzieś sześćdziesięciu, siedemdziesięciu złotych, ale te dwumetrowe moim zdaniem są za niskie do ogrodzenia, które ma mi-, mieć metr pięćdziesiąt trzy. Tutaj, tak jak Wam mówiłem, ona jest wyższa, ale dlatego, że podmurówka je podnosi jak gdyby do wy-, góry, tak? Bo to jest też system, tam jest metr chyba trzy, metr dwadzieścia trzy, metr pięćdziesiąt trzy, metr siedemdziesiąt trzy wysokości i dwa chyba zero trzy wysokości. Tak jak o ile dobrze pamiętam, tak? Tak samo słupki, no do metr pięćdziesiąt trzy plus podmurówka, no to jest jakieś metr siedemdziesiąt co najmniej, to taki dwumetrowy słupek, to mamy tylko trzydzieści centymetrów z tego słupka w ziemi. Więc moim zdaniem jest to za krótki słupek dwumetrowy do takiego ogrodzenia metr pięćdziesiąt. E, więc ja mam dwa czterdzieści, więc myślę, że spokojnie nawet jest troszkę za długi, bo taki dwa dwadzieścia, dwa trzydzieści by spokojnie już starczył. Ale dwa czterdzieści nic nie zaszkodzi, będzie po prostu troszkę głębiej siedział w ziemi.
I wydawałoby się, aha, no i ostatnie oczywiście to jest powiedzmy jakby jedne przęsło. Przęsło ma najczęściej, znaczy chyba zawsze ma dwa i pół metra szerokości, wysokość jest różna. Od tej wysokości będzie zależała też oczywiście cena i od tego, jaki jest tutaj drut. Drut może być w markecie, te najtańsze panele, które te już wypełnienie, które kosztuje tam powiedzmy sześćdziesiąt złotych, najczęściej jest na drucie trójce i to jest bardzo cienki tru-, drut. Nie polecam, nie, nie, nie ten, bo jest mięciutkie te przęsło wtedy, takie lipne. E, potem jest fi cztery, czyli czwórka drut i takie już może być. Moim zdaniem takie może spokojnie być, ale dla takich naprawdę, jak chcecie mieć taki już stabilny, to fi pięć, z tym, że ten, e, panel fi pięć będzie po prostu dwa razy droższy od tego fi trzy, znając życie, czyli jak, no tak myślę, bo na fi cztery taki panel, metr pięćdziesiąt wysokości kosztuje w granicach stówki, sto dwadzieścia złotych. Zależy to znowu też od tego, jaka jest tutaj szerokość między, tych, między tymi drutami. No, mam nadzieję, że to widzicie, o co chodzi. O ta szerokość tutaj, tak? Czyli o te druty, jak są gęsto. Bo one mogą być albo siedem i pół centymetra, wtedy są dość duże szpary, albo pięć centymetrów. Tutaj mamy pięć centymetrów i jak widzę na czwóreczce, także dość stabilne. I na to trzeba zwracać uwagę. Czasami producent podaje, że fi cztery, ale nie podaje tej szerokości tutaj rozstawu. Więc jak panel ma dwa i pół metra długości, to pamiętajcie, że wtedy jest często opisane pięćdziesiąt jeden prętów. pięćdziesiąt jeden tych prętów, tak? Tych pionowych, więc wtedy na pewno macie co pięć centymetrów, bo dwa i pół podzielić na pięćdziesiąt jeden, bo to tam się jeden dodaje, więc wychodzi co pięć centymetrów. Jeżeli jest mniej, to znaczy, że to jest wtedy ta siedem i pół, nie pamiętam, nie, nie chcę mi się teraz liczyć, to wtedy jest ta siedem i pół. Ta siedem i pół to jednak już dość duże szpary są i moim zdaniem te pięciocentymetrowa szerokość tych odstępów między prętami jest najlepsza. Niestety przy, no i wiadomo, wtedy cena też jest wyższa. Dlatego tutaj trudno jest określić tą konkretną cenę do takiego czy takiego, bo ktoś będzie chciał, powie, a mi tam nie zależy, ja sobie trójeczkę nawet wstawię, najtańszy panel, a ktoś powie, że nie, ja chcę mieć lepszy czwóreczkę, a ktoś chce mieć na piątce drucie, bardzo już twardym i na przykład różnice w tych tutaj szerokościach będą i też będzie panel tańszy albo droższy, tak? Także słuchajcie, można ogólnie jedna rzecz taka zasadnicza. Jeżeli gdzieś w markecie traficie słupek w promocji, one też są o grubości różnej, czyli grubość ścianki. Yy, najczęściej jest to jeden dwadzieścia, ale im grubsza, tym lepszy słupek, chociaż te słupki nawet jeden dwa to jest zamknięty profil, pamiętajcie, więc i tak są dość stabilne. Także tam najczęściej on jest stosowany, ten jeden i dwa milimetra grubość blachy, jak gdyby, z której jest zrobiony ten tutaj Prostokąt, czyli profil zamknięty. No i jeżeli to traficie gdzieś tam w markecie w promocji, to warto kupić. Jeżeli to traficie w markecie w promocji, w promocji pamiętajcie, to warto kupić. Ale też zwracać uwagę na te właśnie szerokości i grubości druta, tak? Bo to będą wtedy znaczne różnice. Tego na przykład, tych takich łączników w ogóle nie kupować w markecie, bo to jest dwa razy droższe. W hurtowniach takich tutaj miejskich niestety też jest dużo droższe niż można znaleźć to gdzieś przez internet. Ogólnie takie podmurówki, no to też są różne ceny. Przez internet ich za bardzo się nie opłaca kupować, bo jest transport dość drogi wychodzi i jak potrzebujecie czterdzieści czy pięćdziesiąt sztuk, no to wiecie, to jednak trochę waży. Także dlatego najlepiej kupować to gdzieś u lokalnego jakiegoś wytwórcy. Czy jak to są firmy, które robią kostkę czasami, albo jakimiś betonowymi płotami się zajmują, to robią i takie rzeczy i to jest najtaniej tam kupić. Za transport wiadomo, że najczęściej trzeba parę złotych zapłacić. Ale powiem Wam tak, znalazłem na internecie cenę yy, gotowca. Możecie kupić od razu wszystko razem. To łącznik, panel, yy, podmurówkę i cena za pięćdziesiąt metrów bieżących to jest w granicach czterech do pięciu tysięcy złotych. pięćdziesiąt metrów bieżących, pamiętajcie. Czyli teraz ja Wam powiem, ile potrzeba Wam takiego ogrodzenia do ogrodzenia, <laughs> ogrodzenia do ogrodzenia działki, tak? Dziwnie tak brzmi to. Więc żeby ogrodzić dziesięcioarową działkę, to jest tysiąc metrów, to jest taka średnia działka, ani mała, ani duża, tak? Bo te działki mają tysiąc sto, tysiąc dwieście, mają osiemset metrów, tak? To różnie. Ale średnio mówimy, że dziesięć arów, czyli moja ma niecałe jedenaście na przykład. Czyli do takiej działki dziesięcioarowej, tysiąc metrów kwadratowych, potrzeba Wam około stu dwudziestu metrów bieżących takiego ogrodzenia. Takiego ogrodzenia panelowego. sto dwadzieścia metrów plus do tego oczywiście jeszcze brama, minimum jakieś tam cztery metry czy pięć, plus furtka, tak? Tych już nie liczę rzeczy, bo to indywidualna zupełnie sprawa. Bramę możecie kupić taką rozwieraną za trzy tysiące, za dwa tysiące, z napędem za pięć tysięcy, a możecie kupić przesuwną i tam ceny się zaczynają, no nie wiem, już za pięć to chyba nie da rady kupić, sześć, siedem bez napędu, a z napędem i z jakimś wypełnieniem to dziesięć, dwanaście tysięcy trzeba dać za bramę. Nie mówiąc, pamiętajcie, ja to wszystko mówię, sam materiał jest to bez robocizny, czyli pięćdziesiąt metrów, tak jak Wam mówiłem, kosztowało na necie. Z transportem za pięć tysięcy mógłbym kupić, czyli ja potrzebuję na dzień dzisiejszy sto metrów, żeby tylko boki ogrodzić i tył.
działki, która ma prawie jedenaście arów, to musiałbym zapłacić gdzieś w granicach dziesięciu tysięcy złotych. Bez jeszcze przodu, kilka paneli na przód, jeżeli by się skończyło na tym, że panele też byłyby z przodu, plus brama i bramka. Także tak możecie sobie mniej więcej policzyć, że ogrodzenie takim panelem, zależy jaki wariant wybierzecie tych właśnie wkładów, słupków i to, czy wykorzystacie podmurówkę, czy nie, bo można też bez tego, bo widziałem nieraz takie są, czyli po prostu zabetonowany słupek albo tylko wkopany i tylko panel zamontowany, bez niczego, trochę tam w ziemię delikatnie wsadzony, żeby sobie siedział. Wyjdzie Was w granicach najtańszej opcji, w najtańszym tym takim panelu, który możecie kupić w necie, możecie kupić go nawet za pięćdziesiąt złotych, z tego co widziałem. To Wam wyjdzie gdzieś ogrodzenie takiej dziesięcioarowej działki w granicach od pięciu do siedmiu tysięcy złotych. Też zależy, jaki będzie tutaj ten panel, tak? Ta wysokość, czy to będzie tylko metr, czy to będzie metr dwadzieścia, czy to będzie metr pięćdziesiąt, czy jeszcze wyższe. To tak najtańsza opcja na najgorszym jak gdyby materiale i znając życie jeszcze bez podmurówki, to tak od pięciu do siedmiu tysięcy. A już jak chcecie troszkę lepszy ten materiał, podmurówkę, łącznik betonowy, no to tak jak sprawdzałem, mówiłem Wam, u mnie w moim przypadku sto metrów bieżące ogrodzenia, czyli trzeba byłoby w granicach dziesięciu tysięcy złotych. Oczywiście pamiętajcie, to jest sam materiał, bez robocizny, bo robocizna może kosztować, nie wiem, tysiąc złotych, żartuję oczywiście, nie? Może kosztować, nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, ale pewnie z pięć tysięcy by ktoś krzyknął tak minimum, chociaż to robota jest bardzo prosta i szybka. Taką działkę dziesięciarową w ciągu dnia możecie ogrodzić, jak nie montujecie bramy i, i bramki, tak? Tylko powiedzmy same panele, to w ciągu dnia, jak ekipa zgrana ma świder porządny, to jest w ciągu dnia można taką rzecz obskoczyć, ale cen, a może w ciągu dwóch dni powiedzmy tak na spokojnie robiąc, więc ceny tak myślę, że z pięć tysięcy to raczej na pewno, a znając życie to i niektóre firmy z dziesięć tysięcy by krzyknęły za robociznę, czyli za ogrodzenie takiej dziesięcioarowej działki tysiąc metrów kwadratowych. Także mam nadzieję, że tak w miarę, w miarę Wam to wyjaśniłem, a jeśli nie, to tam w opisie Wam opiszę. Dokładna ta wycena jest bardzo trudna do, do, jakby do zrobienia, ze względu na to, że każdy może wybrać po prostu inne elementy i wtedy bardzo mocno będzie cena się zmieniała. Ale taka najtańsza moim zdaniem, słupki dość niski, ten metr dwadzieścia, no bo metrowe ogrodzenie troszkę już za nisko, nie? Czyli metr dwadzieścia jakieś ogrodzenie, to też jakby za nisko, no bo wtedy jakby z podmurówki byśmy chcieli, bo to najtaniej by wyszło. Tylko słupki, panel i łączniki, no to ten metr pięćdziesiąt trzeba ogrodzenia, no to myślę, że tak od pięciu do siedmiu tysięcy, jak Wam powiedziałem, trzeba szykować na sam materiał, a jak chcecie z podmurówkami, z łącznikami, to tak w granicach dziewięciu, dziesięciu tysięcy i to już nie będzie też na takim najgorszym tym materiale wyjściowym, jak gdyby.
No i co? Pogadałem sobie, pogoda brzydka. Mam nadzieję, że zrozumieliście, co Wam tłumaczyłem, a jak nie, to tam trochę w tym właśnie opisie na dole spróbuję Wam to też wyjaśnić. I tyle w temacie. Także pozdrowionka, trzymajcie się.